Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Jest to już 20. spotkanie i zaczynamy sobie od takiej miłej informacji. W tle pewnie słyszycie. Niech ja je tylko spojrzę. O, są tutaj. Mamy małe prosiaczki, małe dziki. Jest ich 2, 4, około 10, 12. Także całkiem spoczko. Mamy młode dziki. Na pewno będą kolejne, bo jeszcze dwie lochy są w ciąży, także spodziewajmy się rychłego powiększenia naszych zapasów, jeśli chodzi o mięsko. Natomiast teraz tak, mamy tutaj kolejny ul pusty. Tutaj mamy ul zamieszkany. Tu jest zamieszkany z możliwością już zebrania. Tutaj jest też zamieszkany i tutaj chyba jeszcze jest pusty. Tak, dokładnie. Więc tutaj już troszeczkę ta pasieka się powiększa. Z racji tego, że chyba żeby zebrać miód, to ja muszę rozwalić, tak? Tak, muszę zniszczyć, aby zebrać. Więc ten ul sobie zabiorę. Natomiast ten ul zniszczę. Będę pewnie kąsany i kładę kolejny. Nie wiem, gdzie te pszczoły są. Mam nadzieję, że one tutaj do tego ula wrócą. A jeżeli nie wrócą, to że przyjdą z tego ula obok. Także mamy nasz pierwszy plaster miodu zebrany, więc od razu jak już mamy plaster miodu, to zabieramy sobie wiaderka i wiaderka będziemy z miodem trzymali tutaj. Nie ma sensu z tym biegać. I tak. Dobra, mamy 0,6 litra miodu. Z tego co się orientuję, on się nie psuje. I od razu robimy sobie świeczkę. Świeczkę możemy śmiało sobie schować już tutaj. I będzie to nasza pierwsza własnoręcznie wykonana świeczka, którą będziemy mogli wykorzystać do zrobienia latarni. Teraz tam będę biegał do tych dzików co chwilę, spojrzeć jak to tam wygląda. Nie wiem, czy wam mówiłem wcześniej, zrobiłem im takie schronienie na zimę. Nie wiem, czy to w ogóle będą wykorzystywały. Fajnie by było, żeby im się tak jakoś wspomniało, żeby sobie tam chodzić. Tu możecie, moi drodzy, też zauważyć, że mam takie płotki powieszone. Są to miejsca, w których będą zawieszone lampy, tak żeby tutaj pooświetlać to miejsce. Mamy 20 listopada, godzina prawie wpół do drugiej w nocy, więc położę się spać i prawdopodobnie pójdziemy sobie na wschód, tam gdzie znalazłem miedź rodzimą w ilości przekraczającej 30%. Postawimy sobie tam jakiś mały barak, który będzie odpowiedzialny za to, żebyśmy mogli tam sobie spać. Zabiorę tylko rzeczy, które mogą mi się przydać.
jakąś większą ilość jedzenia. No i trzeba będzie tamto miejsce zeksplorować i przynieść tyle, ile będzie to możliwe. Mam 4 ciasta, więc one powinny mi wystarczyć 5 dni. A jak je tutaj schowam, to mają dni 20. Dobra, więc tą skrzynkę sobie też wezmę. Ona mi się przyda tam na miejscu właśnie do tego, żeby chować. Tak, jeszcze zanim wyruszyłem, to robię sobie porządek w zagrodach, tak żeby miały tutaj co jeść, zanim wrócę. I zobaczcie, co tu się w ogóle zaczyna dziać. Wszystkie małe dziczki dorosły, jest ich tutaj po prostu przeogromna ilość. No i stwierdziłem, że jak wrócę, to zrobimy sobie porządek, wybijemy wszystko, chociaż ja nie wiem, czy one wszystkie nie są pierwszej generacji dokładnie. Więc poczekamy. Z tej pierwszej generacji powybijam trochę tych loch, żeby tych młodych też nie było nie wiadomo jak dużo. I będziemy tutaj starali się zrobić porządek z nimi. Natomiast ja już jestem, można powiedzieć, gotowy do tego, aby iść. Mamy godzinę w pół do trzecią w nocy, więc chyba jeszcze poczekam ze 2-3 godzinki i z samego rana sobie pobiegniemy, zbudujemy tam małą chatkę. No i będziemy się brali za wydobycie miedzi. Dobra, moi drodzy, jestem na miejscu. Chatka prezentuje się w ten sposób, no, czyli nic nadzwyczajnego. Mam już wykopany tunel, mówię, tym też was nie będę męczył. Tutaj w skrzynce mam schowane jedzenie, udało mi się upolować lisa w międzyczasie. Tutaj mam całe drewno, jakie przywlekłem, plus łóżko, nie chcę spać, plus łóżko. No i teraz tak, przerzucam sobie szybciuteńko plecaczek w ten sposób. Plecak na chwileczkę schowam tutaj. No i tak naprawdę miałbym wszystko, co mnie interesuje. Teraz tak, jeśli chodzi o zejście na dół, to byłem przekonany, że będziemy musieli szukać tej miedzi, ale zszedłem sobie do poziomu 50 i standardowo trafiłem na miedź. Także nie trzeba będzie dużo kombinować, nie trzeba będzie specjalnie jakoś robić poszukiwań, tylko od razu schodzimy i wykopujemy sobie miedź. Natomiast jedyny problem, jaki tutaj może być, jest taki, że no tej miedzi będzie na pewno, na pewno dużo. Ja cały czas tutaj idę w kierunku południowym. Jak spojrzymy, to tutaj mamy 37%, czyli jesteśmy w tym najbardziej bogatym czanku w złoże, ale na pewno ta miedź będzie się rozchodziła na wszystkie czanki dookoła, bo tutaj mamy w 4 albo w 5 mamy ponad 30%. Więc trzeba będzie na pewno tą miedź tutaj wybrać co do joty. No i myślę, że jesteśmy w miedź już zaopatrzeni do końca praktycznie gry. No i może też czas najwyższy wspomnieć o tym, czy planuję zakończyć tą serię. Otóż, moi drodzy, plany są dwa. Albo zakończę tą serię w momencie, kiedy wybuduję wiatrak do końca, Czyli zostało tam jeszcze dosłownie nam może ze 2-3 odcinki, albo ta seria będzie trwała sobie tak naprawdę w nieskończoność i będziemy po prostu bawili się na tym świecie tak długo, aż no nie zabuduję całego tego świata, całej tej mapy. O ile sprzęt wytrzymie <laughs> taki natłok budowli. No i myślę, że wtedy będziemy mogli pomyśleć o tym, co dalej trzeba będzie robić. O, zobaczcie, byłem pewien, że tutaj tej miedzi mamy od cholery, a to jednak jeszcze nie. Jeszcze nie jesteśmy w tym miejscu, w którym mamy tej miedzi faktycznie dużo. Dobra, zrobimy sobie teraz tak, tak i tak. Niech tutaj będzie światło. No i trzeba by to miejsce przeszukać. Mam pikera, mam pikera, spoko. Dobra, on jest ustawiony na 8 kratek, tak więc robimy sobie testy i patrzymy, co możemy tutaj więcej znaleźć. Miedź rodzima, małe ilości. No dobra, to lecimy sobie w tą stronę. Duże ilości. Teraz dopiero chyba trafiliśmy na żyłę. Tamto to było tylko przygotowanie do tego, co nas czeka chyba tutaj. A, jeszcze miałem wam wspomnieć o jednym. Udało mi się zdobyć trochę zębatek. A to dlatego, że odwiedziły mnie dwa nowe driftery, o których w ogóle nie miałem pojęcia, że istnieją. Dwugłowy drifter. I co jest najlepsze, były pomiędzy brzuskami, które mam zasadzone koło domku. Więc upuściły troszeczkę zębatek, plus zębatki temporalne. Tam chyba jedna dokładnie była. Ale no uwierzcie mi, jakie było moje zdziwienie, jak zobaczyłem, że takowy drifter mi tam biega pomiędzy drzewami. A ja coś czuję, że tutaj długi czas spędzimy w tej kopalni. Ja sobie, moi drodzy, specjalnie zrobię osobną skrzynię na tą miedź, którą tutaj wydobędę i zobaczymy, ile jej tak naprawdę będzie. Przypominam, mamy tutaj na tym czanku, na którym jesteśmy, 36%, 35,3, 37 mamy obok, 34, 33, 34, 36, 23, no jest tego naprawdę dużo tutaj. No jestem ciekaw, jak długo będę to wydobywał. Mamy na to całą zimę. No tak naprawdę teraz nic nie robię, jako tako przy domku, a więc możemy śmiało sobie całą zimę tutaj siedzieć. Dobra, można powiedzieć, że tutaj cały ten środek mam już wykopany. No i wypadałoby teraz się dowiedzieć, czy musimy iść w tym kierunku, gdzie tutaj mam oznaczone, a w sumie to nie mam oznaczone, więc sobie zrobimy małe testy. Miedź rodzima, duże ilości, kwarc średnie ilości. O, dobra. Kopniemy się 8 kratek do przodu i zobaczymy, czy coś znajdę. Jeżeli nie znajdę, to prawdopodobnie góra-dół. Kwarc duże ilości, miedź średnie ilości. Ok, więc zobaczmy sobie na dół. O, mamy kwarc. Ocie panie. Ten kwarc też wydobędę, bo on mi się też przyda. Dobra, ja się tutaj kopię.
Miedź rodzima małe ilości. Dobra, to jest dobre pytanie. Gdzie my teraz musimy iść? Musiałbym sobie teraz zacząć operować radiusem. Tutaj mamy kwarc. Miedź rodzima, małe ilości. Czy jak kopnę tutaj będą większe? Żadnych złóż w pobliżu. Średnie ilości. A tutaj małe ilości. Idziemy do góry. Tadam. Dobra, wychodzi na to, że tutaj mamy chyba wszystko. Jeszcze test. Małe ilości, średnie ilości. Więc znowu albo idziemy do góry, albo idziemy na dół. Śladowe pokłady, ale jest znowu kwarc. Więc tutaj idziemy prawdopodobnie do góry. Małe ilości, też małe ilości. Śladowe i małe. Średnie ilości, dobra. Idziemy w dobrym kierunku. Duże ilości, ok. A, jest nad głową. To już jest jakość bogata, moi drodzy. To już jest jakość bogata. Trzeba będzie też niedługo się stąd ewakuować, powynosić to, co udało mi się wykopać. Dobra, i co? To by było wszystko. Średnie ilości. A jest. W ogóle wam powiem, że ja sobie chyba tutaj porozstawiam lampy. Tak, żeby chociaż trochę tutaj było tego światła. My potem stąd będziemy musieli iść tutaj. O właśnie, o tym mówiłem. Już tu mamy gościa. No i dobra, skończyło się. No i znowu robimy poszukiwania. Śladowe pokłady. No dobra, pokazuję śladowe, więc prawdopodobnie to już tutaj nam się kończy. Żadnych złóż w pobliżu. Okej. Żadnych złóż. Żadnych złóż. Nie ma złóż. Średnie... O, <laughs> trafiłem. No i dobra, wychodzi na to, że tutaj również koniec. Więc szybki teścik. Żadnych złóż. Bez złóż. Śladowe pokłady. Strzelam, że to gdzieś tutaj będzie w pobliżu tego, jak tu wydobywałem. Bez złóż, śladowe, czyli tutaj w tą stronę. Dobra, wychodzi na to, że mamy tutaj wydobyte wszystko. Śladowe pokłady w tą stronę. Ok, trzeba to sprawdzić. Średniej ilości. O, czyżby tutaj jeszcze się miedź pojawiła? Małe ilości. Więc mamy albo na górze, albo na dole. Nie, na górze raczej nie.
Oj, pięknie, znalezione. Ciekawe, jak ja potem znajdę wyjście. Dobra, chyba mamy w tym miejscu również już wszystko. Więc zróbmy sobie testy. Małe ilości na dole razem z kwarcem. Po ten kwarc tutaj, moi drodzy, trzeba będzie przyjść, bo on mi się przyda w przyszłości, jak będę chciał już faktycznie rozbudowywać się dość mocno. Takie są plany, znaczy co z tego wyjdzie, to jeszcze nie wiem. Natomiast będzie ten kwarc potrzebny, a więc ja na pewno pójdę miedź zostawić na górze, no i sobie tutaj wrócę po ten kwarc. A zjeżdża nam na dół tym razem. Zobaczcie, znajdujemy się nad dyskiem. To ja nie wiem, czy tego kwarcu nie zacznę wydobywać równolegle z miedzią, bo ja potem go tutaj nie znajdę. Jak ja tutaj wszystko tak przekopię, to będzie problem naprawdę go tutaj zlokalizować. Chociaż jest go tutaj naprawdę dużo. A dobra, albo nie, wiecie co? Nie, jednak nie. Jednak nie, bo ja potem, jak mi się skończy miejsce, to stracę rachubę, w którą stronę powinienem iść, żeby wydobyć całe złoże. Najpierw sobie zróbmy porządek z miedzią, a potem zajmiemy się kwarcem. Kolejny test. Śladowe pokłady. No dobra, trzeba by zobaczyć, gdzie te śladowe pokłady występują. Zebrać je do końca. Dobra, tutaj nam wywala, że żadnych złóż już nie ma, ale tutaj mi pokazywało wcześniej, że jeszcze mamy śladowe i małe ilości. Tak jest, małe ilości mi pokazuje. Ja coś czuję, moi drodzy, że do tego głównego złoża to ja dopiero chyba się zbliżam. To co teraz wydobyłem, to chyba było takie przygotowanie do tego, co mnie czeka. Bo teraz dopiero tak naprawdę trafiłem na porządną ilość, a jeszcze nie byłem tak naprawdę na tych głównych czankach, bo tak cały czas się tutaj miziam z nimi dookoła, a ta główna żyła tak naprawdę jeszcze chyba nie jest tknięta w ogóle. A mnie się już całkowicie kończy miejsce, więc za chwilkę trzeba będzie faktycznie wyruszyć na powierzchnię, tylko chciałbym to złoże do końca wydobyć, tak żeby już mieć tutaj spokój, bo mogę faktycznie tutaj potem nie trafić. Dobra, słuchajcie, musiałbym się stąd faktycznie urwać, bo zaczyna mnie się chcieć jeść. Tylko właśnie teraz, panie, bądź pan mądry i pan znajdź wyjście. Jeszcze mi tu łażą koledzy. Dobra, jak pójdę w tym kierunku, to powinienem dojść do wyjścia. Ewentualnie gdzieś w tamtą stronę. Więc się tutaj przekopię. O, kolejny drifter.
Coś czuję, że tutaj będzie ciekawie. Dobra, trzeba szybko, szybko teraz stąd znikać. Jest, jest, jest. Dobra, znikamy szybko, bo za chwilę zginę tutaj. Dobra, jestem na powierzchni. Przerzucę sobie szybciuteńko tą miedź, żeby już mieć tutaj porządek zrobiony. Bierzemy sobie jedzonko. Tak więc teraz, moi drodzy, możecie podejrzeć, ile tego mi się udało zdobyć. A to jeszcze nie jest wszystko. To jeszcze naprawdę nie jest wszystko. 50 jednostek. Bogaty, skrystalizowany kawałek. Masakra. Dobra, no za chwilkę pójdziemy sobie po resztę tej miedzi. Pójdziemy również po kwarc. Ja się prześpię. Zębatkę w sumie też mogę zostawić. I idziemy na dół. Uuuu, co to, moi drodzy, jest? Brązowa szarańcza. Jak mi takie coś się już tu pojawia, to będzie tu kiepsko, powiem wam. Będzie tu naprawdę kiepsko. Jej nie idzie rozwalić, nie można jej rozbić. Zobaczyć, co ma w środku. Dajcie proszę znać. W ogóle, moi drodzy, już słyszycie ten dźwięk w tle? O co chodzi? Bo tak nie bardzo jestem wtajemniczony, a jakiś dziwny dźwięk słychać. Słuchajcie, to gdzieś tutaj jest. Co tam jest? Co to jest? Ej, słuchajcie, to coś ma dzwon. Co to jest?
Co to było, słuchajcie? Dajcie mi proszę znać, co to było. Wow, ile ich tam jest. Dobra, słuchajcie, na razie odpuszczam, bo muszę się uzdrowić. Oła, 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 ale wpadłem. Dobra, udało mi się stamtąd uciec, ale jestem po prostu w szoku. Nie mam zielonego pojęcia, co to było. Tego dzwona też mi się nie udało zdobyć. Nie wiem, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co to było, dlaczego, ale było ciekawie. Dobra, no nic mi się nie udało wydobyć niestety. Natomiast tak, trzeba by było pozbierać rzeczy, które chcemy sobie przenieść do głównej bazy. Dobra, to zabieramy, zębatkę zabieram. No i w sumie to by było wszystko, jeszcze ten tłuszcz bym mógł sobie zabrać. Dobra, to by było. Ok, to wszystko sobie przenosimy do głównej bazy. No i jak tylko poczuję, że jestem na siłach, to wracam tutaj i robimy tam na dole porządek. Wróciłem, moi drodzy, do domu. No i co? Trzeba by było sobie zobaczyć, ile tej miedzi udało się zdobyć. Więc wszystko sobie przeróbmy. To jest, moi drodzy, to, co udało dokładnie się zdobyć teraz na tej wyprawie. A więc mamy tego 9, 18, 22, no powiedzmy 22,5 staka. Także sami widzicie, że przy takiej ilości, jaką tam znalazłem, czyli te 30 ponad procent, jest to naprawdę opłacalne. Jeśli chodzi o to coś z tym dzwonem, bardzo bym was prosił, żebyście napisali mi w komentarzach, co to było, dlaczego to się pojawiło, dlatego że zębatka w ogóle nie dostawała jeszcze wścieklizny. Tak naprawdę ona stała sobie w miejscu gdzieś tam troszeczkę, tylko jej ubyło. Nie mam zielonego pojęcia w ogóle dlaczego, po co, jak, gdzie, z kim. Także prosiłbym was o info w tej sprawie. Natomiast jeśli chodzi o ten odcinek, to będziemy sobie go kończyli. Takich odcinków, myślę, wyprawowych po rudę będzie więcej podczas tej zimy, dlatego że nie ma co robić zbytnio. A ja tutaj sobie w domku siedzę, nie marznę na razie, więc jest całkiem fajnie. No i cieszy mnie to, że dziki dorastają. Będziemy sobie również na nie mogli zapolować, mięsko zdobyć, więc i tego jedzenia też będzie więcej. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie o łapkach, subkach oraz komentarzach i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razisko.